Challenge'ami.
Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale, na kanale Widoza.
I jestem
I zostawcie suba, lajka, dzwoneczek, podajcie nasz kanał Zwykły Adam i Monty z hashtagiem.
z klasyczną ekipką na odcinki, czyli z Bidozą z Adamem oraz Strikerem JD.
I dzisiaj będziemy grali, dzisiaj rozpoczynamy nową serię, jakby z challenge'ami. I no jakby z challenge'ami, czyli losujemy jakiś challenge i potem możemy tylko jakby ten challenge robić przez całą grę.
Cześć, Seba.
A dzisiaj będziemy grali z Wolfstrikerem, ze mną, z zwykłym Adamem i z Montym.
Cześć, witajcie, z tej strony Adam Mechanik.
A dzisiejszy sklep
Ja pieprzę Wolfstrika, a dziś gramy serię challenge z Adamem.
jest tak, jest dzisiaj Nie Zaczynaj, pakiet Galaxy, jest Dr House, który jest bardzo, bardzo gruby.
Tego Seba.
Jest też zestaw szafki Scooting, czy coś.
Hej, cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Monty i dzisiaj
Nie wiem, jak to się czyta. Zamaskowany cień, błyskotliwa specjalistka i Snake Eyes, który ma bardzo fajny kilof.
rozpoczynamy sobie nową serię z challenge'ami. Jesteśmy z klasyczną ekipką na odcinki z Forta, czyli z Bidosem, z Adamem oraz Voice Strikerem JD P.
A ekipa nowa wygląda tak,
No i ta seria będzie polegała na tym, że po prostu co odcinek losujemy challenge, którego po prostu musimy wykonać.
Dobra, to oddziałki. Oddziały, nie naparzanka.
Jeżeli nam się nie uda, no to nam się nie uda, no to trudno. Po prostu.
Jak się nie uda, no to...
Dobra, możesz już losować w sumie.
Ale oddziały najpierw może, co?
Czekajcie, nie losuj! Nie losuj, bo jeszcze ja nie zacząłem.
Matko bosko.
To ja zrobię chwilowe cięcie.
Uda to wleciał już.
Dobra, jesteśmy już po cięciu, musiałem tylko zmienić trochę ułożenie kamery, a w międzyczasie challenge już tam losowany jest.
Czyli tak, jesteśmy po cięciu i zaraz będziemy losowali pierwszy challenge. Możecie zostawić teraz ma łapkę w górę. Będzie fajnie, bardzo, ucieszę się.
Losowany challenge. No i ciekawe, co będzie. Natomiast już niektórzy losowałem, niektóre są łatwe, niektóre są trudne, więc...
A suba bardziej się bym ucieszył. Jak mam tylko 3. Fajnie, jakby ten kanał miał chociaż 10 subów.
Będzie śmiesznie. Ej, Fred, a ty nagrywasz to na X-Recorderze?
Panowie, zgadnijcie co? Co mamy?
UR Challenge?
Nie? Bez budowania.
Bez kilofa.
Dawaj, mów! Szybciej mów, czasem.
Bez celownika challenge.
Czyli tak.
Okej, czyli widzowie, trafi nam się bez celownika
Ej.
Bez celownika challenge.
challenge, więc my sobie tutaj wchodzimy w ustawienia i musimy wyłączyć
Fred, ej Fred, a nagrałeś Fredę?
Czyli jak widzicie, celownik jest wyłączony.
Celownika. To zaraz gdzieś wyłącza to.
Wyłączony, widzicie. Czyli tak, no to będzie pokazane na filmie, że nie mam celownika podczas gry.
Wiecie, wchodzi
A my się już widzimy w grze.
Wiecie,
Jesteśmy już w grze i widzicie, jestem bez celownika, nie mam celownika.
jak wiecie, w pierwszym celowniku, jak się przybliżasz, to macie ten.
Broń też celownika nie ma. To gdzie lecimy?
Trochę będzie ratowanie świata to będzie.
Macie ten, nie ma tryb.
Dawajcie chłopaki, ktoś zaje może.
Czyli na gasnące.
Nie, ja na razie skalista. Ja na razie na.
No może na kantynę, co?
Dobra, ja lecę na Gaję. Kupię sobie tą nową, ten nowy item właśnie. Wysypałem się na Gaję.
O ile będzie pan Rybka na skalistych.
Tak, no bo czyli wczoraj kupili update, który wprowadził
Pan Ryka nowy RPG, prawda? To jest dobre.
Tak, był nowy update i wprowadzili dwie legendarne, egzotyczne bronie.
nowy dwóch nowych rzeczy.
Wyrzutnie siorbów, która jest u odtrutki, która występuje albo na skalistych, albo na takim domku obok skalistów, i też wprowadzili poczwórną wyrzutnię rakiet, która jest u pana ryby, zwykłego, nie wojskowego, tylko zwykłego pana ryby.
Oraz nowe która strzela wiatrem, tak to nazwać,
I też wprowadzili dwóch nowych NPC-ów.
Jezu, ej, ale
i poczwórnie
a właśnie, ja daję protipa, że na tym, że będzie się pojawiało w sobotę ratowanie świata. Tylko tyle.
Tak, w sobotę możecie się spodziewać ratowania świata.
Tak, w sobotę będzie ratowanie świata.
Ja. Ale ci powiem, jakoś jest git, jakoś jest git.
Tą sobotę możecie się
Nie.
Gdzieś tu jest skrzynka.
spodziewać ratowania świata w pierwszej.
Tylko gdzie? Na dole.
Nie spodziewać tylko co każdą sobotę.
Też skrzynia.
Tak, co każdą sobotę.
Tak, RS będzie... RS i ratowanie świata.
No bo też kiedy będą chłopów i inne coś takiego.
Tak, RS i ratowanie świata.
I ja tu ludzia słyszałem, a nie, nie słyszałem ludzia, tylko
Jezus Maria, ja jeszcze mam chłopa po o dobra, jadę do.
Gdzieś tu jest skrzynka, gdzie ona jest?
Ja dwóch
A ona jest tutaj. A to jest co? Ja.
Nie, lepsza, dobra, więc zagramy sobie na smoku. Na smoczym legendarnym sobie zagramy. I zobaczymy, jak tam pójdzie na smoczym legendarnym.
My sobie ulepszymy dźwigniowo i M-kę.
W ogóle z łerkami ktoś się wali, a ty, dobra, ty się walisz z łerkami.
Ja się bawię.
Czyli tak, kondor ulepsza.
No, nic, nie ma ludzi tu w ogóle, a nie tam coś jest. O Jezu, za tego celownika z takiej dalekiej odległości kogoś z ręki namierzyć, to takie po prostu...
W ogóle teraz lecę kosztują 200.
Jo, właśnie tak trudno tak namierzyć kogoś tak.
Miejsce opisane. O, pomóż, pomóż Filip. Nie, bo ja mam typa.
No dobra, tylko jak...
Uuu, złoty John Wick. Fajnie, fajnie.
Ja dwóch chłopów tu mam.
Dobra, idę.
Jak?
Ja do was jadę, widzowie.
Jezus, to jest żenada totalna, nie?
Ja do was będę wjechał.
Złoty John Wick i fioletowa dźwigniowa.
Bo ja nie...
Tutaj
Przeszukaj, przeszukaj, nie dobijaj, przeszukaj. A.
jeden człowiek mniej.
Bo mogłeś do zadania.
Się tak trudno gra.
Nie, no to nie sens. Dobra, tu jeszcze jeden chłopak.
Gdzieś tu są kroki.
Nie wiem, tu jeszcze tutaj.
Dobra, leżę.
Patrz, przy okazji zlecenie jeszcze wykonano.
Tak, bo ja wziąłem za 200 golda.
Patrz, przez drzewo, na ślepo. O,
Dobra, ja muszę szybko tanka zrobić i muszę spadać do was, bo za chwilę tutaj typy będą, bo trójka, wziąłem trójkę na Space'ika.
zabierać
Dobra, w dupie razie, ja lecę do was.
Wyczyszczone te gajek chyba wyczyszczone.
Chyba tak, chyba są. A nie, jeszcze strzał skądś.
A nie, ktoś tu jest jeszcze, chłopaki, ktoś tu jest.
Jeszcze tam są.
Tak. Dobra. No mówię, smocza pompa to jest. Pompa po prostu mega. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, już go nie ma.
Należy,
Smocza pompa to jest
A my go przeszukamy.
cudo.
Jezu, bez tego serum mi tak naprawdę.
W wodzie nie można przeszukiwać.
Pompy też możecie dać znać, jakiej pompy, na jaką pompę po prostu jaka jest waszą ulubioną, taką.
Moja to jest dźwigniowa.
Ja na przykład bardzo, bardzo lubię smoczy, bo ma duży damage na wszystko.
No, smocze ma trochę.
Ja tego Johna i ładować nie mogę.
Tak, i pompa mam w końcu. W końcu ja mogę ich robić.
Jak zrobimy wina, zostawcie łapkę. Jak zrobimy w tym odcinku gdziekolwiek wina, to zostawcie łapkę.
Strzały.
A jak zrobimy teraz za pierwszą grą, to suba zostawcie.
A ja oczywiście zapomniałem, że możecie zostawić suba i lajka też.
Dobra, o Jezu, no, już ci o tym nie przypomnij, ludzie, nie żulcie.
Ale
Jak będą im się coś spodoba, to zostawią, Boże.
nie żulcie!
Ale tak zostawcie łapki w górę, suby.
A mamy pracy na odcinek.
No, zostawcie suby, bo będę płakał.
Każdy youtuber żuli.
Nieprawda.
Prawda, prawda.
Chłopaki, serio ryba.
Gdzie?
Lecę znalazłem nową miejscówkę.
Ciao.
Ano?
Ej, dawajcie do Freta.
Sum.
Czekaj.
O nie, usłyszeli, że lecę na to miejsce. Halo?
A bo on
Czyli tak, widzimy się już na nowej miejscówce.
się często Mando respi.
Dobrze, jesteśmy już na miejscu i idziemy.
O, ty tam atakujesz w ogóle.
Dobra, chodźcie, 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 chodźcie.
Mandalorian. Mogę jetpack jak... Mogę jetpack?
Widzę, że masz problem, więc chyba wtedy lecimy do Włoski.
Panowie, bo ja mam panów, czekajcie, panowie, bo ja mam panów.
No, widzę, widzę, ja jadę lecę.
Problem, że ci panowie mnie gonią i oni mają Mandaloriana ogólnie.
Tak?
Lubię to.
Tutaj jest... Jezu!
Jezu, przecież ja solowo nie mam taka lata.
Ale jak chcecie tak.
Dostał heada, leży!
Sobie zmienicie moje KP.
Ale laser!
Ja lubię star, chłopaki.
Kicha ma taki laser! Kurde, taki laser dostałem.
Ja jeszcze maców nie mam. Sobie wyobraź to, że jeszcze maców nie mam.
Ale ja mam.
Ej, ktoś leci na może?
Prawie leży. Leży! Kolejny!
Jakbyście to widzieli, jak ja chłopa zespamiłem.
Ej, chłopaki, ja mam w ogóle... Ej! Nie umiem Ale nie, to smoczem oddawaj.
Co? A ja nie wziąłem smoczej! No smocza tu leży.
Jakbyście to widzieli, jak ja zespamiłem
Macie chłopaki?
i tak dwóch chłopów zesłapali.
Aha! Mam z ogniskiej snajperki, chłop. No to spoko. Gdzie? No gdzie? No.
Leży.
Co to jest?
Ej, to też jest.
Dobrze. Jak zwykle macie
Dobra, ja biorę snajperkę, bo snajperka będzie luźna.
Ja mam jetpack.
Aha!
No.
Snajperka jest celownik, bok, ale to jest niedopracowany.
No jest celownik w snajpach.
No. Ale tak jak na przykład Zenki ma tak nacelować czy coś, to teraz w ogóle nie idzie.
Ej, ile macie fragów, chłopaki?
4.
Cztery?
Ja mam 6.
Ja 4.
Ja 1.
Nie.
My mamy chłopaki już 15 fragów.
Ale taka fajna, fajna.
Woldzik.
No tak, ja mi
35 chyba oberwał. Ty, bo ja teraz snajper mam jakiś...
Gdzie?
Ej, bez celownika. Mi się trochę wydaje, że jakby bez celownika lepiej gramy.
Ja nie mam chłopaki, ja mam...
Jak ja na pierwszą próbę.
Tu w ogóle nabijane hepo, no.
Tak jak wcześniej wspomniałem, za pierwszą próbą jak wygramy, zostawcie suba, a jak za inną to lajka.
W ogóle. Gdzie?
Co jest?
Co ty zrobiłeś?
Co ty żeś zrobił?
Nie, chłopie, coś zrobił, że ty się tak wydarłeś.
O nie.
Ja pierdzielę. Co jest?
Chyba to wygramy za pierwszą próbą.
Jak ja muszę częściej grać bez celownika, bo ja...
No Ja tak samo mam Fred. Ja Fred mam podobnie.
Dwie kokosy.
No ale co jest? Ej, gdybyście wy to widzieli, szkoda, że ja nie nagrywam. Bo gdybyście to zauważyli, to co
Zacznij.
to po prostu nie wiem, gdybyście to u mnie zobaczyli, na szczęście nie nagrywam, jeszcze może nie na szczęście, ale gdybym nagrywał, gdybyście to zauważyli, że ja pierdzielę.
Ale ja mam Fred podobnie. Ja mam bardzo podobnie Fred. Że po prostu bez celownika trochę lepiej gram.
My mamy już mamy 7, 18 fragów.
Co?
No.
<coughs> No, no.
Ej, trzeba
Biegałem.
Dobra. Zrobiłem chwilę wycięcia, ale takie... Musiałem.
Ja mam 5 kapus.
Dlaczego wy tam idziecie, jak tam jest wodospad?
Nie. Wszystko zielone oprócz apteczki smoczej. A ja mam fioletowego skara i zieloną dźwigniową. No pokczą?
Ja mam legendarnego John Wicka i ten, i fioletową dźwigniową.
Nie, no ja nie mam strefy, to nawet będzie F. To ja proszę o F.
Tak, no bo to jest taka dobra giereczka. Nie, nie zginiemy. Znaczy ja zginiemy na pewno.
Ale to w ogóle siada, ja dwóch typów z M.
Widzowie, widzimy się w strefie. Dobrze, jesteśmy już w strefie i idziemy pomóc teraz Montiemu,
Ile masz? Nie no, chłopaki. Ej, dobra, zostaliśmy na składek.
Budzie, czyli Adamu Szyminowi, czyli zwykłemu też Adamowi i Volstrikerowi.
I na jeden skład.
Ej, dajcie mi jakieś potki. Nie, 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 bo są trzy oddziały, w czym jednym jesteśmy my. Więc
Ej, dajcie potki, jak zostaliśmy na potki. No właśnie nie mamy potek. Właśnie w tej rundzie tylko krucho z Kevem mamy ogólnie.
Tak. No, ja miałem dwie apteczki, więc dobrze.
Ja jestem za tym, że jeżeli masz włączony, nie masz celownika, to masz większego, masz jakby zwiększonego aima. Nie wiem dlaczego, ale nie wiem, mi takie snajpy dawno nie siadały.
Uff,
Ale strefa właśnie!
właśnie, ty!
To ja zapomniałem.
No a znowu jest trochę przypał z tą strefą.
Ale dobra, dawajcie. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Dobra.
I
Oni się klepią.
dzięki,
No co jest? Ej? Dobrze! Zostaliśmy na trzech. No, zostaliśmy na trzech.
Do trzech? Apteczka dla kogoś, apteczka, apteczka.
Ej, trzy oddziały dalej są.
Wow! Czyli jest, może być to jedna osoba i dwie.
Najprawdopodobniej
Tak, dobra.
Dobra, dobra, zostawicie tutaj na pewno suba.
Tak, jedna osoba jest
A jak chociaż nie suba, to chociaż like, chociaż zostawcie coś tutaj.
Grałeś jednak dobra, Tak, to teraz strefa.
Ale poczekaj, ja challenge, ale nie, ja to
Chociaż lajka, chociaż tyle zróbcie.
że masz tutaj celownik, to większy aim.
No, bez tego celownika to nie rady, to jest raczej, wiecie, lepiej nie ten, bo co ty żeś zrobił?
Bo jak będą tu chociaż dwa lajki, to nagramy drugi odcinek.
A, no! O Jezus! Dobra, gdzie cel? Bo ile to bije?
Po dwa.
Dwa to bije.
Dwa.
Dobra. To jeszcze nie tak dużo, bo teraz chyba po cztery będzie biło, nie?
No to.
Jest jeszcze cztery.
Ej, policz ktoś tam fragi szybko.
No,
O Boże. Dobra, oni się gdzieś klepią.
nie chciała jakiś fragi.
Co jest? Nie strzelę ci.
Jak ktoś ma...
Się na przylądku gdzieś klepią.
Dobra, ja się skupię w górze. Zostaliśmy na dwie osoby. Zostaliśmy na dwie osoby.
O dobra, to będzie subik.
Ja?
Będzie like chociaż tyle no.
One się klepią.
Ja wam tu mówię, że ogólnie jak włączasz sobie celownik, masz większego aima.
Tak, mi też się tak może wydawać, bo się też tak jakby trochę się czuję, jakbym był lepszy bez celownika.
Tak, dajcie, ciśniemy. Ciśniemy. Dobra, dobi, dobi. Celujcie jakieś skały. Dawajcie, nie zabijajcie.
No przecież on na hita jest.
Dajcie tak, no ludzie. Czy wy rozumiecie? A poczekajcie, bo ja chcę przetestować nową rakietnicę.
Dobra!
Dobrze.
Jaki debil!
Mamy w odcinku. To była bardzo dobra gierka.
To była dobra gierka, zostawcie tu lajka, zostawcie lajka pod tym filmem.
Mamy tutaj 4, 7, 11.
Mamy
20, 23 fragi, jeśli się nie mylę.
To było bardzo dobre. 23 fragi.
Poczekaj.
O!
8, 9.
To jeszcze za pierwszą próbą.
Tak, za pierwszą próbą no to jeszcze bardziej pog.
Poprawka 24 fragi. Poprawka. Ale że za pierwszym razem to nam siadło.
No.
Ale ja myślałem, że nam nie siądzie za pierwszym.
No, chociaż myślałem, że za jakąś chociaż drugą próbą czy trzecią.
Ja myślałem, że my zginiemy.
Tak, zostawcie za to lajka, to była dobra akcja, zostawcie lajka, akcja. Ale zostawcie lajka.
Ja się męczyłem. Ale dobra, to by było na tyle w tym odcinku.
Tak.
Się Winek siadł za pierwszą próbą.
No i na tym skończymy, na winku skończymy ten odcinek i zostawcie za to lajka i suba.
W kolejnym.
Zostawcie w ogóle lajka, suba i dzwoneczek i też podajcie na kanał Monty, hashtag i zwykły Adam.
Ej, ale dobra.
Dobra, ja się z wami